Jest nam niezmiernie miło poinformować o naszym olbrzymim sukcesie. Telewizja lokalna TVL otrzymała Kryształowy Ekran, nagrodę główną 21. edycji Ogólnopolskiego Konkursu Programów Telewizji Lokalnych To nas dotyczy. Zwycięstwo w kategorii Osobowość Telewizyjna Roku przyniosła nam rozmowa Mikołaja Gwoździowskiego z cenioną aktorką Anną Dymną. To pierwsza w historii Tarnobrzega nagroda tak wysokiej rangi zdobyta przez miejscową stację telewizyjną. Konkurs programów telewizji lokalnych To nas dotyczy organizowany jest przez Polską Izbę Komunikacji Elektronicznej, Fundację Pixel oraz Fundację Fundusz Telewizji Lokalnych. Jest on doskonałą okazją, by telewizje lokalne z całej Polski mogły zaprezentować swoje produkcje, wyróżnić osobowości dziennikarskie i pokazać, jak wiele dzieje się w lokalnych społecznościach.
My przede wszystkim promujemy lokalność w takim znaczeniu, że ten konkurs pokazuje historię, pokazuje kulturę, pokazuje te newsy, pokazuje tematykę tych zagadnień, które dla Państwa są mega, bardzo, bardzo ważne i które mają olbrzymią moc i duże zasięgi, ale lokalnie.
Do konkursu zgłosiło się kilkadziesiąt telewizji lokalnych z całej Polski. Telewizja lokalna TVL postanowiła zgłosić swój udział w konkursie m.in. w kategorii Osobowość Telewizyjna Roku.
Do tego konkursu mogą przystąpić telewizje lokalne z Polski, które mają koncesję Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji i mogą wystąpić, przysłać swoje materiały w czterech kategoriach. W tym roku mamy jedną nową kategorię, osobowość telewizyjna roku. I no, myślę, że to jest taka dosyć ciekawa kategoria, ponieważ otrzymaliśmy w niej dosyć dużo zgłoszeń.
Wybitne jury składające się ze znawców mediów oraz profesorów najlepszych uczelni w kraju zdecydowało, że nagroda główna we wspomnianej kategorii trafi właśnie do naszej redakcji. Otrzymał ją redaktor Mikołaj Gwoździowski za rozmowę z aktorką Anną Dymną, którą poprowadził w programie Pytamy Wprost w październiku 2024 roku.
Ludzie nie wiedzą o tym, że są szczęściarzami, że żyją. I nie umieją z tego korzystać. Tylko tracą czas na nienawiści, na zazdrości. A przecież każdy człowiek jest cudem, jest jedyny taki na świecie i powinien zdawać sobie z tego sprawę. Tylko musiałby się znaleźć ktoś, kto mu to powie. Nie?
A pani spotyka się z hejtem?
Pewnie. Jestem aktorką.
Ale hejtem nie Anny Dymnej jako aktorki, tylko Anny Dymnej jako społecznika.
Tak, tak, oczywiście. Jest coś takiego.
Że jak nic nie robisz, to jesteś bezpieczny, ale jak zaczynasz pomagać, to spotyka cię fala hejtu. Jak komuś uratujesz życie, to cię nienawidzą ci, którym nie uratowałeś życia, a wszystkim nie uratujesz, nie? Jak robisz coś dobrego, to cię nienawidzą ci, którym się nie chce robić nic dobrego.
Kryształowy ekran podczas uroczystej gali wręczania nagród w Sopocie 26 maja odebrał reprezentant naszej redakcji Mariusz Dyszlewski.
Dobry wieczór Państwu. Ja dziękuję w imieniu Mikołaja i całej naszej redakcji za to wyróżnienie. Nie spodziewaliśmy się. Jesteśmy telewizją, która działa przy Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej w Tarnobrzegu i to dzięki naszemu prezesowi możemy relacjonować to, co dzieje się w naszej okolicy i troszeczkę dalej. Czasami uda nam się zrobić wywiady takie jak z Anną Dymną. Więc jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Konkurs programów telewizji lokalnych To nas dotyczy był częścią ogólnopolskiej konferencji operatorów komunikacji elektronicznej w Sopocie oraz 13. Forum Telewizji Lokalnych, najważniejszego wydarzenia w roku poświęconego przyszłości, wyzwaniom i możliwościom rozwoju telewizji lokalnych w Polsce. Cała redakcja telewizji lokalnej bardzo cieszy się z otrzymanej nagrody, która jest olbrzymim wyróżnieniem na skalę ogólnopolską. Naszemu redakcyjnemu koledze Mikołajowi składamy szczere i serdeczne gratulacje.